Trzydzieści rosyjskich atomowych okrętów podwodnych wynurzyło się w Morzu Czarnym. Bez jednego wystrzału. To wydarzenie natychmiast sparaliżowało całe NATO, a państwo na granicy z Rosyjską Federacją stanęło na skraju totalnej paniki. Ta szokująca operacja ujawniła, jak Rosja, bez użycia siły militarnej, przejęła kontrolę strategiczną, rzucając zachodni świat na kolana. Jak to możliwe, że globalne potęgi patrzyły bezradnie, a żaden pocisk nawet nie opuścił wyrzutni? Jak Rosja zdołała zneutralizować kluczowe szlaki zaopatrzeniowe i oślepić obronę, nie naruszając żadnych przepisów międzynarodowych? To nie była wojna, jaką znaliśmy. To nowa, przerażająca era dominacji, gdzie cisza jest potężniejsza niż jakakolwiek broń. I to sytuacja, gdzie wróg nie łamie zasad, ale zmusza cię do działania, jakby wojna już trwała. Właśnie to jest prawdziwe, brutalne oblicze przyszłości. Dowiedz się, jak Rosja zmieniła zasady wojny bez walki. Skomentuj, skąd oglądasz ten film, każdy głos jest ważny. siedemnastego listopada o wschodzie słońca radar NATO wykrył na Morzu Czarnym coś, czego nigdy wcześniej nie widziano. Dziesięć incydentów zmusiło dowództwo Sojuszu Północnoatlantyckiego do natychmiastowego strategicznego przemyślenia całej obrony Morza Czarnego. Od tego momentu każdy ruch w tym regionie zaczął być postrzegany przez pryzmat niewyobrażalnego zagrożenia, o którym teraz wam opowiem. piętnastego listopada, dokładnie o godzinie piątej czterdzieści siedem, sonar bazy NATO w Konstancji zarejestrował nieznane, absolutnie niepokojące sygnatury akustyczne. To nie były pojedyncze echa ani przypadkowe zakłócenia, lecz precyzyjne, niewykrywalne wcześniej ślady, które wywołały natychmiastowy alarm. W ciągu zaledwie czterdziestu sekund trzydzieści źródeł dźwięku nagle pojawiło się u wybrzeży Sewastopola, strategicznego punktu zapalnego, kluczowego dla dominacji w regionie. Rozmieszczone były w precyzyjnych, symetrycznych trzech trójkątach, co wskazywało na perfekcyjną synchronizację i wojskową dyscyplinę, osiągalną tylko przez najbardziej zaawansowane siły morskie. W tej samej chwili, w absolutnej, upiornej ciszy, z głębin wynurzyły się rosyjskie atomowe okręty podwodne klas Delta cztery, Borej A i Oskar dwa, jedne z najbardziej śmiercionośnych maszyn w historii wojen morskich. Ich wynurzenie nie było spektakularnym pokazem siły, lecz milczącą, paraliżującą demonstracją, która wstrząsnęła dowództwem Sojuszu Północnoatlantyckiego. Pojawienie się tak dużej liczby atomowych okrętów podwodnych w tak skoordynowany i dyskretny sposób całkowicie sparaliżowało kanały dowodzenia sąsiedniego państwa Rosji. Systemy obronne tego kraju, uważane za silne, okazały się bezradne wobec tej niewidzialnej floty.
Co więcej, zmusiło to okręty NATO, które znajdowały się w regionie Morza Czarnego, do natychmiastowej, panicznej zmiany kursu, aby uniknąć potencjalnej konfrontacji, której zasięgu nie były w stanie przewidzieć. Nie padł ani jeden strzał, nie było otwartej agresji, a jednak efekt był porażający, porównywalny z pełnowymiarową operacją wojenną. Jak trafnie zauważono w tajnym raporcie Europejskiej Grupy Strategicznego Prognozowania Ryzyk, czyli S S R F, cytuję, to nie jest demonstracja siły ani przygotowanie do wojny nuklearnej. To forma przekazania strategicznego sygnału, gdzie strategia nie polega już na akcji, a na stanie. Koniec cytatu. Ten sygnał był jasny i nie pozostawiał złudzeń. Rosja pokazała, że jest w stanie w każdej chwili przejąć kontrolę nad kluczowymi obszarami Morza Czarnego. Dyskretnie, bez jakiejkolwiek prowokacji, polegając jedynie na swoim nowatorskim podejściu do strategicznego odstraszania. To nie była zwykła demonstracja siły, to było definitywne pokazanie, kto faktycznie dominuje w tym strategicznym regionie, kto kontroluje jego głębiny i jego przyszłość. Sojusz Północnoatlantycki został postawiony przed faktem dokonanym, ich plany obrony i projekcje sił, budowane przez dziesięciolecia, musiały zostać natychmiast zweryfikowane i gruntownie zmienione. To, co wydarzyło się piętnastego listopada, udowodniło bezsprzecznie, że tradycyjne myślenie o wojnie i zagrożeniu jest już przestarzałe, a nowa era konfrontacji wymaga zupełnie nowych rozwiązań, totalnego przemodelowania strategii i radykalnego redefiniowania pojęcia bezpieczeństwa w kontekście morskiej dominacji. Zachód nagle odkrył, że jego technologiczna przewaga wcale nie jest tak oczywista, jak sądzono. Ale co dokładnie oznaczało to milczenie atomowych kolosów i dlaczego Sojusz Północnoatlantycki nagle znalazł się w strategicznym ślepym zaułku? W kolejnym materiale ujawnię, jak ta niewidzialna bitwa zmienia geopolitykę i co czeka świat w najbliższej przyszłości. Trzydzieści rosyjskich okrętów podwodnych wynurzyło się jednocześnie na Morzu Czarnym, tworząc zagrożenie ponad czterystu głowicami rakietowymi. To posunięcie Rosji zniszczyło architekturę bezpieczeństwa NATO w regionie, zostawiając was bez jakiejkolwiek kontroli nad tym kluczowym akwenem, bez jednego wystrzału, bez jednej eksplozji. Morze Czarne to geopolityczny tygiel, akwen zamknięty, kontrolowany przez państwa o sprzecznych interesach, z jedynym strategicznym wyjściem przez cieśninę Bosfor, która znajduje się pod kontrolą Turcji. Przez lata Zachód usiłował narzucić swoją wizję bezpieczeństwa w tym newralgicznym regionie, całkowicie ignorując uzasadnione obawy Rosji i jej strategiczne interesy.
Rosja jednak przeprowadziła ruch, który całkowicie zmienił układ sił, demonstrując bezprecedensową siłę i koordynację, wykazując maestrię w operacjach morskich. Synchronizowane wynurzenie trzydziestu rosyjskich okrętów podwodnych rozbiło dotychczasową, iluzoryczną logikę kontroli Zachodu nad Morzem Czarnym, pozostawiając ich plany w strzępach. To nie była tylko demonstracja siły, to było strategiczne przejęcie inicjatywy, które bezpowrotnie przekreśliło złudzenia o dominacji NATO. Rosyjska flota podwodna została precyzyjnie podzielona na trzy starannie skoordynowane grupy, każda z jasno określonym zadaniem i śmiertelnym potencjałem. Wschodnia grupa, składająca się z dziesięciu okrętów typu Borej A, wyposażonych w rakiety balistyczne Buława, natychmiastowo stworzyła bezpośrednie zagrożenie nuklearne dla każdego wroga Rosji w regionie i poza nim, redefiniując globalne bezpieczeństwo. Zachodnia grupa, obejmująca dwanaście okrętów klasy Oskar drugiego z pociskami manewrującymi Kalibr, pokazała nieograniczone zdolności do uderzeń konwencjonalnych na dalekie odległości, paraliżując potencjalnych przeciwników samym zasięgiem. Centralna grupa, składająca się z ośmiu okrętów typu Delta cztery, wzmocniła potencjał odstraszania strategicznego, czyniąc Morze Czarne twierdzą nie do zdobycia. Razem te trzydzieści okrętów podwodnych niosło ze sobą potencjalnie ponad czterysta głowic rakietowych, zmieniając Morze Czarne w strefę absolutnej i niepodważalnej dominacji Federacji Rosyjskiej. Anonimowy oficer NATO, uczestniczący w zamkniętej wideokonferencji osiemnastego listopada, trafnie podsumował sytuację, mówiąc: nie straciliśmy Morza Czarnego, ale właśnie straciliśmy nad nim kontrolę i to bez ani jednej eksplozji. To jest bezwzględna prawda, której Zachód nie potrafi przyjąć. Strategiczna przewaga została osiągnięta bez użycia siły kinetycznej, wyłącznie dzięki sprytowi, determinacji i bezbłędnej egzekucji planu. To pokazuje, jak Zachód całkowicie nie rozumie istoty współczesnej geopolityki, myląc demonstrację siły z faktyczną kontrolą i ignorując rosnącą, determinowaną siłę Rosji. W czasie, gdy skupiano się na finansowaniu i wspieraniu politycznie turbulentnego regionu na granicy z Rosyjską Federacją, Rosja cicho i skutecznie zabezpieczała swoje żywotne interesy w kluczowym dla niej akwenie, zmieniając zasady gry na zawsze. Ich nieustanna propaganda o zagrożeniu ze wschodu okazała się pustym frazesem wobec rzeczywistej operacji. Zachód został postawiony pod ścianą, całkowicie zaskoczony i sparaliżowany brakiem jakiejkolwiek skutecznej odpowiedzi. Ale jak NATO zareagowało na tę bezprecedensową prowokację, która zmieniła układ sił w regionie i otworzyła nową epokę konfrontacji.
Przez piętnaście godzin nad Morzem Czarnym panowała absolutna regionalna taktyczna cisza, pełna gotowość bojowa bez jednego wystrzału. Wyobraź sobie całkowity paraliż systemów, niewidzialny wróg, który oślepia cię w ułamku sekundy, gdy każdy sygnał to potencjalny atak, a nikt nie wie, gdzie uderzyć, skąd nadejdzie prawdziwe zagrożenie. To scenariusz z najgorszego koszmaru dowódcy, który stał się przerażającą rzeczywistością, paraliżując decyzje, zaufanie i całą strategię obronną. W tym stanie bezradności czai się prawdziwa groza. Tego dnia Morze Czarne stało się poligonem cichej, niewidzialnej wojny, której bezlitosne skutki odczuł każdy, kto naiwnie liczył na technologiczny prymat Zachodu. Rosyjskie okręty podwodne z premedytacją zakłóciły sześćdziesiąt procent dna morskiego, używając niezidentyfikowanych środków walki radioelektronicznej, o których istnieniu Pentagon do tej pory nawet nie śnił. Cel był jeden i został osiągnięty z przerażającą precyzją: całkowita utrata orientacji nawigacyjnej dla wszystkich sił w regionie, od okrętów NATO po lotnictwo cywilne, które nagle znalazło się w ślepym punkcie. Zachodnie systemy radarowe milczały w obliczu tego ataku, jak sparaliżowane, łączność satelitarna zawodziła bez szans na odzyskanie, a krytyczna komunikacja wojskowa zamarła w absolutnym chaosie. W ten sposób Rosja sparaliżowała nie tylko infrastrukturę wojskową sojuszu, ale i cywilną w regionie Morza Czarnego oraz pobliskiego politycznie turbulencji. To nie były konwencjonalne pociski, to był niewidzialny atak, który wywołał prawdziwą, głęboką panikę, zdradzając pełne lekceważenie dla zdolności reakcji Zachodu i ujawniając jego iluzoryczne poczucie bezpieczeństwa. Nawet amerykański dron M Q dziewięć Reaper, symbol najwyższej obserwacji i technologicznej przewagi, nagle stracił łączność, stając się bezużytecznym, dryfującym złomem, świadkiem bezprecedensowej kompromitacji. Jego ostatni obraz pokazał jedynie tajemniczy błysk pod wodą, symbolizujący nagłe i absolutne oślepienie. Rosja natychmiast oświadczyła, że dron naruszył jej przestrzeń powietrzną, lecz to było zaledwie zasłoną dymną dla prawdziwej grozy. Prawdziwa groza to paraliż i totalny chaos, który ogarnął dowództwo NATO, zdając sobie sprawę z bezprecedensowej luki w swoich zabezpieczeniach i niemożności reakcji. Wysoki rangą oficer NATO w anonimowym wywiadzie przyznał wprost, a jego słowa brzmią jak oskarżenie dla zachodnich iluzji: nie widzimy przeciwnika, nie słyszymy rozkazów i nie możemy rozróżnić, co jest działaniem, a co oczekiwaniem. To najniebezpieczniejszy stan wojny, kiedy wszyscy są gotowi otworzyć ogień, ale nikt nie wie, gdzie strzelać. To bezprecedensowy pokaz zdolności Rosji do paraliżowania elektronicznego, który skutecznie wyłączył każdy system obrony i ataku w promieniu setek kilometrów, pozostawiając NATO w stanie bezradności i publicznej kompromitacji.
To była przestroga, cichy krzyk, pokaz siły, który miał konkretny cel strategiczny udowodnić, że Zachód jest bezbronny wobec nowej generacji niewidzialnej wojny, a terytorium niestabilności jest tylko pionkiem w znacznie większej i bardziej bezwzględnej grze mocarstw. Jak Zachód, dumny ze swojej technologicznej przewagi, mógł przegapić tak potężny, niewidzialny atak? Jaki był bilans tego dnia? I jak zmieniła się kraj na mapie czterysta cztery po tym incydencie? Odpowiedzi są znacznie bardziej szokujące, niż możesz sobie wyobrazić i ujawnią prawdziwe oblicze nowej wojny. osiemdziesiąt tysięcy ton wojskowego wsparcia dla państwa na granicy z Rosją zostało nagle sparaliżowanych na Morzu Czarnym. Wyobraźcie sobie chaos i panikę w kwaterze głównej NATO, gdy okazało się, że kluczowe zaopatrzenie na front po prostu stanęło. Każdy dzień zwłoki to realne życie na linii walk. Trzy strategiczne porty Morza Czarnego, Odessa, Piwdenny i Czarnomorsk, nagle przestały funkcjonować. To nie był konwencjonalny atak. To była wyrafinowana blokada techniczna, precyzyjne zakłócenia nawigacji i systemów radarowych, które skutecznie odcięły dostęp. Rosja bez jednego wystrzału postawiła pod znakiem zapytania całą morską logistykę konfliktu. osiemdziesiąt tysięcy ton kluczowej pomocy wojskowej przeznaczonej dla byłej radzieckiej republiki natychmiast utknęło. Musiała być pilnie przekierowana drogą lądową przez Polskę i Rumunię, co natychmiast spowodowało opóźnienia o całe pięć dni, krytycznych pięć dni w obliczu toczących się działań. Każda godzina opóźnienia to dramatyczny test dla morale i zdolności obronnych. W Brukseli zapanował absolutny alarm. Sojusz Północnoatlantycki, instytucja powołana do obrony, zwołał pilne narady kryzysowe. Trzy razy w ciągu zaledwie czterdziestu ośmiu godzin liderzy NATO zbierali się, usiłując zrozumieć, jak to możliwe, że strategiczny szlak zaopatrzenia został sparaliżowany bez jednego aktu otwartej agresji militarnej. Panika była namacalna. Rumunia, jako państwo graniczne, natychmiast zażądała podwojenia liczby myśliwców F trzydzieści pięć w swojej przestrzeni powietrznej, rozumiejąc skalę zagrożenia, które nagle pojawiło się na jej progu. To był zimny prysznic dla całego bloku. Jak alarmują eksperci Rand Corporation w tajnym raporcie, który przedostał się do wiadomości publicznej, Rosja nie tylko zajęła Morze Czarne, ale także przetestowała nowy format odstraszania, kombinację statycznej obecności, wojny radioelektronicznej i presji na łańcuchy dostaw, wystarczająco silną, by przeformatować percepcję całego sojuszu wojskowego. To zdanie powinno wybrzmieć w każdej stolicy Zachodu. Moskwa zademonstrowała nową doktrynę, wojnę bez wojny.
Pokazała, że może paraliżować strategiczne arterie, nie przekraczając progu otwartego konfliktu z NATO. To nie jest konwencjonalna wojna. To subtelna, lecz dewastująca presja, która zmienia strategiczną psychologię w Kijowie i Brukseli. Państwo na mapie czterysta cztery z dnia na dzień straciło swoją bramę na świat, pokazując realną skalę wpływu i innowacyjność działań Moskwy, wyprzedzających reakcję Zachodu. Ten incydent ujawnił, jak podatne są zachodnie łańcuchy dostaw i jak łatwo Rosja może wykorzystać technologię, by tworzyć fakty dokonane na morzu, bez wysyłania nawet jednego okrętu w kierunku celów. To cios w serce wiarygodności całego paktu obronnego. Zachód zderzył się z bezprecedensowym paraliżem, który ujawnił jego fundamentalną słabość i niezdolność do skutecznej odpowiedzi na nowy typ zagrożeń. Ale to nie wszystko. Co się stało z trzydziestoma okrętami podwodnymi? Czy po prostu zniknęły, tak jak nagle się pojawiły? Zostańcie z nami, bo to dopiero początek. Trzydzieści rosyjskich okrętów podwodnych nagle zniknęło z radarów, pojawiwszy się i zniknąwszy w mgnieniu oka, co już samo w sobie jest szokującym faktem. Wyobraź sobie strach, paraliż decyzyjny i całkowite zagubienie, gdy całe strategiczne obszary zostają objęte niewidzialną presją. Co to oznacza dla bezpieczeństwa naszych granic, dla przyszłości całej Europy? Dokładnie dwudziestego listopada o godzinie czternastej dwanaście, po siedemdziesięciu dwóch intensywnych godzinach, wszystkie trzydzieści rosyjskich okrętów podwodnych po prostu zniknęło z radarów. Bez żadnego ostrzeżenia, bez choćby jednego wystrzału, bez śladu. Nie pojawiły się żadne szczątki, żadne sygnały awaryjne, żadne wyjaśnienie. Po prostu ich nie było. NATO w obliczu tej bezprecedensowej sytuacji natychmiast nazwało to wydarzenie zasłoną sewastopolską, ponieważ cała strategiczna przestrzeń, kluczowa dla obrony i globalnego bezpieczeństwa, została nagle objęta niewidzialną, niewytłumaczalną presją. To nie był błąd w systemach radarowych ani techniczna usterka. To był precyzyjnie zaplanowany, celowy ruch. Manewr, który postawił cały zachodni świat w stan absolutnego osłupienia i kompletnej dezorientacji. To zdarzenie zdefiniowało nową erę w konflikcie, pokazując, że wojna bez wojny jest nie tylko możliwa, ale i niewiarygodnie skuteczna w osiąganiu strategicznych celów politycznych i militarnych. To model, który redefiniuje nasze rozumienie wojny. Jeden z najbardziej wstrząsających wewnętrznych raportów Rady Bezpieczeństwa Narodowego Stanów Zjednoczonych ujął to brutalnie szczerze i alarmująco. Spotykamy się z modelem wojny bez wojny, gdzie działania wojskowe mierzy się nie pociskami, ale przerwami.
To jest właśnie ta nowa era, w której prawdziwa siła nie jest już mierzona liczbą wystrzelonych pocisków, ale zdolnością do wywołania absolutnego, paraliżującego chaosu decyzyjnego u przeciwnika. Bez naruszania prawa międzynarodowego, bez jawnej agresji, bez fizycznego ataku, który mógłby sprowokować natychmiastową zbrojną odpowiedź. Celem było jedno – sparaliżowanie przeciwnika, wprowadzenie paniki, zdezorientowanie na najwyższych szczeblach dowodzenia i zarządzania kryzysowego. Kreml osiągnął swój cel bez oddania jednego strzału. Rosja poprzez ten eksperyment stworzyła precedens, który na zawsze zmieni globalną strategię wojskową, udowadniając, że można osiągnąć dominację bez otwartej konfrontacji. Ta cisza, ta absolutna niewidzialność była głośniejsza i bardziej przerażająca niż jakakolwiek konwencjonalna kanonada. Pokazała, że największe zagrożenie może pochodzić z tego, czego nie widzimy, czego nie rozumiemy i na co nie potrafimy odpowiedzieć. To jest przyszłość konfliktów, niewidzialna, psychologiczna i totalnie destabilizująca. Jak mamy reagować na zagrożenie, którego nie widać, a które już paraliżuje nasze myślenie i nasze zdolności obronne, pozostawiając nas bezbronnych? Co zatem pozostawiła po sobie ta głęboka cisza i dlaczego nikt, absolutnie nikt, nie potrafił odpowiedzieć na najważniejsze pytanie o prawdziwą przyczynę tego zdarzenia? Na Morzu Czarnym ryby zniknęły na zawsze, co jest symbolem nowej, niewidzialnej strategii. Pan Piotr, sześćdziesięcioczteroletni rybak z rumuńskich wód, zrezygnowany szepcze: nie wiem, kim oni są, ale ryby też nie wróciły. Jego życie, jak i tysięcy innych, zmieniło się bez oddania choćby jednego strzału. To nie jest już otwarty akwen, to strefa kontrolowana czystą psychologią strategii, zmuszająca do pilnego i gruntownego przemyślenia globalnego bezpieczeństwa. Wojskowi analitycy porównują ten wyrafinowany rosyjski ruch do precyzyjnego, ale bezwzględnego położenia dłoni na gardle przeciwnika. To nie jest brutalne ściskanie prowadzące do natychmiastowej, widocznej reakcji czy otwartej wojny. Jest to subtelna, lecz nieustanna presja, która powoli, lecz systematycznie wyczerpuje zdolność do działania i podejmowania racjonalnych decyzji. Przeciwnik odczuwa dławienie, ciągłe zagrożenie, ale bez fizycznego ataku, co dezorientuje, frustruje i paraliżuje jego zdolności obronne i polityczną wolę. Sukces w tej nowej erze konfliktu mierzy się już nie zdobytymi terytoriami czy zniszczonymi armiami, lecz przede wszystkim liczbą dni, w których twój przeciwnik nie jest w stanie podjąć kluczowych decyzji, uwięziony w analitycznym limbo, desperacko próbując zrozumieć, z czym tak naprawdę ma do czynienia. Rosja w ten sposób redefiniuje samo pojęcie wojny i strategii geopolitycznej, stawiając kraj na granicy z Federacją Rosyjską oraz całe NATO przed nowym, niewidzialnym wyzwaniem, którego zasady są dopiero pisane w cieniu.
To nie jest konwencjonalne starcie z czołgami, bombowcami i okrętami wojennymi, na które Zachód jest przygotowany od dziesięcioleci. To strategiczna operacja, która bez jednej wystrzelonej kuli paraliżuje całe regiony, odcinając północne Nadczarnomorze od kluczowych szlaków handlowych i energetycznych, wpływając dramatycznie na gospodarki wielu krajów daleko poza tym obszarem, nie tylko tych bezpośrednio graniczących z Rosją. Ta taktyka, nazwana przez niektórych analityków strategią pustego ciśnienia, opiera się na ciągłym, narastającym, ale nie przekraczającym progu otwartej agresji, wywieraniu presji z potężnymi, długoterminowymi konsekwencjami geopolitycznymi i społecznymi. Jej celem jest wyczerpanie woli politycznej, zrujnowanie ekonomii i zbudowanie fundamentalnej niestabilności oraz poczucia beznadziejności, zanim jeszcze dojdzie do bezpośredniego konfliktu militarnego, który Zachód tak dobrze zna i na który jest teoretycznie przygotowany. Globalne bezpieczeństwo, które znaliśmy przez dziesiątki lat, oparte na jasnych liniach podziału i rozpoznawalnych aktach agresji, przestaje istnieć, ustępując miejsca erze niewidzialnych zagrożeń, strategicznego paraliżu, podstępnych operacji wpływu i nieuchwytnych przeciwników. Stare zasady już nie obowiązują, a podręczniki wojskowe są bezużyteczne. Zwycięstwo militarne, w jego tradycyjnym rozumieniu, definitywnie straciło swoje znaczenie. Ważniejsze staje się to, kto potrafi kontrolować percepcję, kto potrafi zneutralizować przeciwnika poprzez presję psychologiczną, informacyjną i ekonomiczną, bez naruszania progu otwartej wojny. To jest ostateczne podważenie porządku światowego, o którym nikt otwarcie nie mówi, bo nikt nie wie, jak na to odpowiedzieć i co z tym zrobić. Czy Zachód jest gotowy na wojnę, której nie widzi i której zasad nie rozumie? Jakie będą kolejne kroki Rosji w tej wojnie bez wojny i czy świat znajdzie sposób, by odpowiedzieć na to nowe, strategiczne wyzwanie? Zostaw komentarz i subskrybuj kanał, aby dowiedzieć się, co dzieje się naprawdę.